Witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu Norwid News. Ja nazywam się Maciej Markiewicz, a ze mną jest...
Julia Zielonka. dwunastego kwietnia o godzinie osiemnastej na małej scenie w Kieleckim Centrum Kultury odbędzie się spektakl o nazwie Świat napompowany, a w parku pękają już kasztany w wykonaniu Teatru Pegas.
W dniach od ósmego do dziesiątego kwietnia na Targach Kielce będzie można uczestniczyć w kongresie organizowanym przez firmę Ecotech. Kongres będzie dotyczył inteligentnego zarządzania zielenią, wodą i powietrzem.
W Ośrodku Kultury Ziemowit już dziesiątego kwietnia o godzinie osiemnastej trzydzieści będziemy mogli wybrać się na wystawę prac uczniów i absolwentów Kieleckiego Plastyka.
Koncert pod tytułem Osiecka Grechuta – niezapomniane piosenki w wykonaniu Tomasza Stańczyka z zespołem odbędzie się jedenastego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w Wojewódzkim Domu Kultury. Jest to idealna okazja, aby przeżyć wieczór pełen niezapomnianych wrażeń i emocji.
dwunastego kwietnia w godzinach dziewiąta trzydzieści do dwunasta trzydzieści Norwid organizuje Dni Otwarte. Jest to idealna okazja, by zapoznać się z ofertami szkoły i poczuć jej atmosferę.
Przychodzi blondynka do sklepu R T V i mówi: poproszę ten telewizor. A sprzedawca mówi: niestety, blondynkom nie sprzedajemy. Następnego dnia do sklepu przychodzi brunetka i mówi: poproszę ten telewizor. A sprzedawca mówi: niestety, blondynkom nie sprzedajemy. A blondynka się pyta: ale skąd pan wiedział, że jestem blondynką? Bo to mikrofalówka!